Cześć, witam was bardzo serdecznie, tym razem w odcineczku z beamng. Jak widzicie, jedziemy sobie tutaj Ibishu Kashirą, która wlecze za sobą Ibishu Sagę. Obydwa te samochody są oczywiście tutaj modami do znalezienia w repozytorium bezproblemowo. A dlaczego w taki sposób właśnie jadę? Ponieważ jesteśmy na mapce Insane Rally, która posiada kilka odcinków specjalnych, na których po prostu spróbuję tutaj tym ibishu Saga przejechać. Auto jest zmodyfikowane przeze mnie. Ja za chwilkę wam pokażę, jaką ma moc, jakie są zamontowane koła, jakie ogólnie parametry ten samochód mniej więcej posiada. No i zobaczymy, jak mi pójdzie na tym torze jednym, drugim oraz trzecim, bo łącznie tych tras tutaj jest kilka. Mogę wam pokazać w sumie w tym momencie na mapce. Mapka prezentuje się w taki sposób. Tutaj nie zwracajcie uwagi na to, że tu jest tak napaćkany kresek. Nie wiem, z jakiego powodu w sumie tak jest. Aha, no już wiem dlaczego, bo było coś zaznaczone, coś jest domyślnie zaznaczone. Mapa ma wielkość 4 na 4 km, także no nie jest największa, nie jest najmniejsza, natomiast jest dość gęsta, że tak powiem, nie jest pusta, więc tutaj tych trasek jest dość sporo, dość przyjemnie się na niej tutaj jeździ, już parę razy próbowałem. No i tutaj właśnie będziemy dojeżdżać sobie za chwilkę, no źle pojechałem teraz w tym momencie, więc będę musiał nawrócić, bo pierwszy właśnie stage jest tutaj. Znowu coś zepsute będzie. Gówno tu podjedzie w ogóle? Kurde. On tak będzie palić gumioka, a nie podjedzie tu. Nie chcę zrzucić tego auta. No dobra, dało radę. Dało radę. Dobra, zrzućmy go sobie z tej paki tutaj. Z tej lawety. W ogóle bardzo ciekawy system. Ja w życiu nie widziałem takiej autolawety. I dajcie znać w komentarzach, czy wy widzieliście coś takiego, chyba że to jest standardowy system, po prostu tylko ja jestem taki zacofany. Bo tutaj jakby nie wyjeżdżają z tyłu żadne tutaj takie płozy do wjazdów, tylko patrzcie, to, co tu się dzieje z tą autolawetą, tą przyczepką tutaj. Normalnie zawieszeniem pneumatycznym koła idą do góry i ona się kładzie cała. No zarobiste rozwiązanie, nie? Jaki w ogóle lowrider. Dobra, przepakujmy się w takim razie do naszej Ibishu Sagi, zapalmy ją sobie. Na auto pali od kopa. No i zjedźmy. Mam nadzieję, że nie uszkodziłem. A toż tam zahaczyła troszeczkę. Natomiast auto prezentuje się dokładnie w taki sposób. Stalóweczki, co ty robisz tym motorem? Wypieprzaj stąd. W ogóle co ty tu jeździsz taki ziomek? Ej, albo laska, albo nie wiadomo kto. Dziwnie siedzisz w ogóle. Nieważne. Podjedźmy sobie tu kawałeczek do przodu. Stajmy sobie może w słoneczku, żeby było widać to auto, a nie w cieniu.
O, dokładnie w taki sposób może być. Jak widzicie, auto ma zamontowane stalóweczki białe. Bardzo w ogóle mi się podoba kształt tego samochodu. Przypomina mi jakiegoś Nissana, nie wiem, 200 SX, coś takiego gdzieś te lata, nie? Jakaś Honda Prelude stara, coś te lata. Na pewno coś japońskiego tutaj. No i co? Pod maską już wam pokażę, co mamy. Chciałem wam otworzyć maskę, ale niestety no nie da się, nie ma przycisku do otwierania maski, więc jestem w stanie wam tylko powiedzieć to, co jest tutaj w konfiguracji. Mamy dwulitrowy, 2,6 litra silnik, jest to napisane, że jest F6. I ja szczerze mówiąc nie wiem, co to za oznaczenie silnika. Widzicie, on jest skonstruowany w taki sposób i F6 to by wychodziło tak konstrukcyjnie po nim patrząc, jak on wygląda tutaj w środku, że to jest bokser. Ale ja nie dałem sobie ręki uciąć, że to jest bokser. I bardziej bym powiedział, że to jest po prostu zwykły. Kurczę, no zbliżmy tą kamerę. Nie da się bardziej zbliżyć, tak? Nie, no da się. Co ja gadam, że się nie da? No jak to tu wygląda? No powiem wam, że dla mnie to jest że to jest bokser. No kurczę, może to jest faktycznie bokser. F4 engine. F6, no flat, nie? To by było flat, czyli faktycznie to jest bokser, sześciocylindrowy bokser o pojemności 2,6 litra. Mamy dołożone jakieś niestandardowe turebko, troszeczkę jest on tutaj wzmocniony, żeby nam się nie grzał. Mamy Sport EQ, no i zwykła pięciobiegowa manualna skrzynia. Nie jest to jakiś potwór bezdroży, natomiast mocy ani przyczepności nam tutaj nie brakuje. Ja jeszcze ostatnio zmodyfikowałem mu koła, ponieważ były założone tutaj koła o szerokości 205, tyle że profil był 60 i były to opony, przepraszam, 65 i były to opony Rally. Ja myślałem, że Rally opony będą tutaj odpowiednim wyborem, natomiast one się strasznie ślizgają na takiej powierzchni i postanowiłem, że założę po prostu takie all-terrain oponki o trochę wyższym profilu. Auto dzięki temu też siedzi trochę wyżej. Co prawda może dobijać zawieszeniem, natomiast wydaje mi się, że ten prześwit będzie ważniejszy, ponieważ on też te zwisy, szczególnie z tyłu, jak widzicie tutaj, no ma dość duże, nie? Te zwisy są tutaj dość duże, więc on może gdzieś tam haczyć, do przodu też do najkrótszych nie należy. Dodałem tylko tutaj na szybko taki wskaźnik na dole po lewej stronie, teraz jak widzicie, ile to auto generuje mocy łącznie, więc skręćmy go sobie na obroty. No co ty robisz? Stój rzecz, tylko dodaj gazu. Widzicie, 390 tam koni mniej więcej wychodzi tego samochodu. Momentu nie jest nie wiadomo ile, bo jest 340. Natomiast w autach rajdowych raczej liczy się moc niż moment obrotowy, ponieważ te auta nie są zbyt ciężkie. One mają po prostu cisnąć i to cisnąć najlepiej cały czas na najwyższych obrotach. Tak silniki zazwyczaj są skonstruowane. Wiadomo, że to nie jest typowa rajdówka, natomiast no w jakiś tam sposób jest przystosowana. Również w środku jest klatka, która mocno usztywnia ten samochód. Jakiś tam sportowy tłumik, jak już widzieliście, przerobiony, podwójny i jest lekko odelżony wraz z kubełkowymi fotelami. Myślę, że pierwszy stage możemy sobie tutaj zacząć.
Wygląda on w taki sposób. Jest dość długi ten stage, chyba najdłuższy ze wszystkich, bo mamy później dwójeczkę, trójeczkę, nie, przepraszam, tu jest dwójka, trójka była gdzieś tutaj. Gdzie jest trójka? Piątka, trójka jest tutaj, także ja kiedyś sobie przejeżdżałem, bo widzicie, mam tutaj gwiazdeczki jakieś pozaliczane na tych stage'ach, natomiast no było to dość dawno, o, nawet jest tutaj best time 9:50, także zobaczymy, z jakim czasem uda mi się teraz przejechać. Nie mam pojęcia bladego, jakim samochodem wtedy przejeżdżałem sobie te trasy, natomiast no teraz jadę takim, zobaczymy, jak pójdzie tym. Jesteśmy już przed startem, stage pierwszy. Tak jak mówiłem wcześniej, o widzicie, 4 miesiące wcześniej, na dole po prawej stronie macie informację, 9:50. Kamerę sobie zmienimy jeszcze na tą taką zmodyfikowaną, czyli na górze macie napisane Enhance Mode, no i zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Fantastycznie. Bardzo dobry początek, natomiast no teraz próbuję się to wejść, dobrze wejść ten zakręt. Kurczę, jak go tu suwa w tą dziurę, ja pierniczę, ale dobra, już nie będę resetował, lecimy dalej. Auto, tak jak mówiłem, dość wystarczająco mocy ma, żeby sobie latać. Kamera jest też bardzo ciekawa, natomiast trzeba się do niej dość mocno przyzwyczaić, ponieważ dość zawyża tą prędkość. Kurczę, ale Lipton, Jezus, ale jadę beznadziejnie, jeszcze raz. No, w końcu teraz ładnie poszło. Trzeba było dużo wcześniej ściąć ten zakręt tam. No i tak jak już mówiłem, że no tutaj ta kamera dość mocno tak przyspiesza nam ten pojazd, co wydaje się bardziej dynamiczną jazdą. No i mam nadzieję, że wy też to tak będziecie odbierać, bo jednak no, prowadzenie tych samochodów także jest dość trudne. Pisaliście, pamiętam też w komentarzach, że wam się nie podoba za bardzo to sterowanie, natomiast jest to sterowanie jak najbardziej zbliżone możliwościami do prowadzenia takiego realistycznego samochodu, więc tutaj też, no widzicie, właśnie już za bardzo, za duży skok wykonałem już i właśnie uszkodziłem sobie już misę olejową, co może powodować, <laughs> kuźwa, że... A teraz to wszystko uszkodziłem. Teraz troszeczkę wolniej tu skoczę, żeby nic nie zniszczyć. No i co chciałem dokończyć, że ta gra mimo wszystko jest mocną symulacją, więc tutaj nie odbierajcie tego w taki sposób jak jakiegoś Colina. No nie wierzę, kuźwa! Dobra, teraz się uda ładnie. No nie wierzę w to, kurwa, nie potrafię pokonać trzeciego normalnego zakrętu. Dobra, weźmy się, skupmy teraz, żebym to przejechał w końcu, bo nie dokończę tego zdania, które wam chcę powiedzieć. No i teraz ładnie poszło. Troszkę, kurczę, zmulone turbo w tym aucie i tak trzeba go troszkę na wysokich obrotach trzymać, no ale trudno. No i chciałem dokończyć, że jest to dość symulacyjna gra, w której no, na przykład to, że źle gdzieś wjedziecie w nierówność, może spowodować, że wygniecie sobie półośkę, złamiecie coś, no i przez to auto przestaje być po prostu sterowne. Czyli tak w rzeczywistości no w miarę mocno tu jest to odwzorowane, przez to ja bardzo lubię tę grę, no a jest też dobrym właśnie symulatorem właściwie rajdów, więc też do tego się mocno dobrze i dobrze sprawdza. Ja polecam sobie sprawdzić rzeczywiście samemu. Kurczę, jeżdżesz prosto.
Można sobie tutaj auto oczywiście też zagotować, bo na przykład no, będziecie zbyt mocno deptać. Nie wszystkie auta oczywiście seryjne też nadają się w ogóle do takiej jazdy i by po prostu tego może nie tyle, że nie przeżyły, co by bardzo mocno wpłynęło na ich wydajność po prostu, bo by się właśnie zaczęły gotować, bo mogłoby się coś zbyt mocno zużyć, gdzieś byście zawieszenie połamali, także no tak to właśnie tutaj wygląda. Tak jadę tym samochodem, powiem wam, że to się średnio nadaje. Kurczę, za ciężki jest chyba ten samochód. Ja mam wrażenie, że nie jest zbyt ciężki i on tutaj średnio się nadaje na taką trasę. No zobaczymy, jak będzie na innych odcinkach sobie ten samochód radzić. Na razie mi się wydaje, że idzie mi przebeznadziejnie. Nie wiem, jakim wtedy autem właśnie, kurczę, jechałem te 4 miesiące temu, ale na pewno nie tym, na pewno nie tym, bo ja lubię ten samochód, ale on się dużo lepiej właśnie sprawdza na takich prostych i szybkich odcinkach, a na razie mamy taką dość krętą tę trasę. On ma dużo mocy, dobrze się rozpędza, ale problemy z hamowaniem są gigantyczne i tu nie chodzi o to, że są hamulce złe zamontowane, bo jakby były też seryjne, to też była tragedia, natomiast po prostu chyba masa tego auta jest zbyt duża. Ja pierniczę. No wszędzie mnie wyrzuca gdzie może. Dobrze, tutaj nie ma tej kolizji, nie ze wszystkimi drzewami jest kolizja, bo już bym musiał powtarzać, bo bym tam rozpieprzył ten samochód. No i więcej ręcznego na pewno używać, nie? Więcej ręcznego. Mamy zespawany też tylny dyfer, więc no też to mocno pomaga w sumie. Ale widzicie, jego muli. Tam jakby sobie tą trójkę ciągnął, to by to zdecydowanie lepiej wypadło w tym zakręcie. Ja tak pewnie też zwróciliście, że też za wcześnie troszeczkę wrzucam biegi, no bo nie chcę go nie wiadomo jak rozpędzać, a znowuż on na tych wyższych biegach, widzicie, no od razu zaczyna palić gumiaka, mimo napędu tutaj na 4 kółka tak naprawdę, bo to o tym też chyba nie wspomniałem. No jednak no jest dość narywisty ten samochód, mimo tego napędu na 4 koła i założonych dość szerokich i fajnych oponek. Znaczy no szerokie opony tu nie są jakieś mega istotne w sumie w rajdach. Bardziej liczy się ten taki agresywny bieżnik, tak mi się wydaje przynajmniej, jeżeli nie, to mnie poprawcie. Nie chcę się tutaj kurczę za bardzo rozpędzać, żeby się nigdzie nie rozwalić. Wolałbym to po prostu dojechać parę tych stage'y tu zaliczyć, niż świrować i po prostu rozwalać to auto co chwilę. Tak to było na początku. A ładny lot, dobrze, nic nie uszkodzone. Robię też taki odcinek, bo taki też właściwie pytaliście. Miałem ochotę już nagrać dawno taki odcinek, natomiast nie wiedziałem, czy właśnie będziecie chcieli coś takiego obejrzeć z jakiejś misji. Jeżeli macie ochotę, to dajcie znać w komentarzach. Oczywiście też z jakiej misji. O kurcze, ale tu zahaczone mocno było. Ale nic się nie urwało na szczęście. Błotko tylko wyhamowało. Ale wracając, no dajcie znać po prostu z jakiej misji byście chcieli zobaczyć moje tutaj zmagania. Może są jakieś wyjątkowe, które wam sprawiały bardzo wiele trudności. Ogólnie są może uznawane za trudne. Ja nie wiem w sumie, bo nigdy nie sprawdzałem, które są jakieś bardzo trudne, które łatwe.
Niby przy misjach jest napisany poziom trudności, natomiast nie zawsze on jest jakby, no nie zawsze wydaje mi się, że ten poziom trudności jest adekwatny do tego, jakie to zadanie faktycznie trudne jest. Tak, żebyście dali znać w komentarzach, to by było spoko. Ja muszę go tu kopać normalnie sprzęgłem, żeby on się podniósł, bo nie jest w stanie się wkręcić na obroty. Jednak to turbo zdecydowanie powinno bardziej od dołu iść moim zdaniem, ale z drugiej strony w rajdówce jednak te wyższe obroty są ważne cały czas, nie? Żeby to auto jednak na tych wyższych obrotach szło niż na tych niższych. No i tak mam tutaj takie pewne kurcze. No nie wypadnij teraz. Mam tutaj taki mały zgrzycik, jeżeli o to chodzi. Trzeba by było ten samochód jeszcze mocno opracować. 11 na 16 checkpointów. No zobaczymy, czy ja ten kurde dojadę. Ile tam było? 8 minut? 8 minut miałem ponad. Zobaczymy, czy to pobije. Ciekaw jestem, jakim ja tam autem jechałem. Ja pierniczę. Dość prosta droga, ale nie chcę się tu rozpędzać. No nie chcę się rozpędzać, bo się boję, że gdzieś wypadnę. A wolałbym właśnie w taki sposób pokonywać te zakręty, ale no jednak masa robi swoje. To zawieszenie też jakoś nie jest fantastyczne tutaj. A muszę też również uważać, żeby nie zepsuć skrzyni, no bo jednak takie majtanie tymi biegami jeszcze można też oczywiście no, rozpieprzyć rozrząd przez zbyt wysokie obroty. Jeżeli zredukuję za bardzo bieg, nie wyczuję tego, w którym momencie można zredukować. Gdzieś tam koło złapie przyczepność, no i można sobie bardzo łatwo silnik po prostu rozwalić, nie? Przekręcić. No i to też jest taka opcja, której raczej nie doświadczycie w grach takich typu, nie wiem, Colin McRae czy jakiś Richard Burns nawet Rally, jakichś w ogóle innych gierkach wyścigowych raczej się no nie zdarzają takie rzeczy, żebyście mogli w taki sposób uszkodzić auto. Tak mi się wydaje, kurczę, chyba jestem taki, mam nadzieję, że nie jestem taki zacofany, nie gadam teraz farmazonów. O, hopka! No, tu bardzo, bardzo ze złej strony wziąłem tę część trasy, trzeba było to wziąć z prawej, na szczęście nic nie urwałem. Kurczę, ale jest naprawdę, jest ciepło mi jest cały czas, jak prowadzę to auto, naprawdę. Czwórka wbita, o kurczę, ale jaki wąski mostek, w ogóle nie zapomniałem tutaj. Ale dobra, udało się, żeby tylko teraz murek nie przypieprzyć. Dobra, i boczkiem polecimy trochę. No, coś tam, coś tam leci to auto bokiem. Ale tak niechętnie teraz. Bardziej agresywnie trzeba by było tym samochodem zdecydowanie jechać. Ale ja się po prostu trochę cykam. Może na kolejnej części trasy będzie lepiej. No i też może będzie zdecydowanie... No koprzesz tym sprzęgłem, jedź. Ale zmulił teraz, <laughs> ja pierniczę. A i może będzie lepiej, jak już widzieliście posta, którego wrzuciłem we wtorek na karcie społeczność, zamówiłem sobie pada No i ogólnie dajcie znać w komentarzach, czy chcecie zobaczyć jakąś mini recenzję tego padzika. Ja jestem osobą, która właściwie na padzie nie umie totalnie grać. Kilka razy już się zbierałem, żeby pada kupić. Nawet jakiegoś takiego syfa kupiłem za Fortecha za parę dyszek i właśnie wiem, że to był błąd, bo zazwyczaj ludzie się zarażają do różnych rzeczy, jak kupują rzeczy niskiej jakości. No i właśnie ja się też tym bardziej zaraziłem do graniu na padzie, no bo kupiłem po prostu syfiastego pada zamiast jakiegoś dobrego. Miałem tą konsolę Xboxa 360 jakoś dość niedawno temu. Pierwszą konsolę w życiu, którą kupiłem. No i stacjonarną pierwszą konsolę, bo jeszcze miałem PlayStation Portable. No to powiem wam, że mega właśnie przyjemnie mi się grało na tym padzie z Xboxa 360, a tego pada, którego zamówiłem, no jest właśnie takim padem najbardziej zbliżonym do 360, czyli chyba przez wielu uważany za pada takiego w sumie najlepszego do grania, nie? Mam nadzieję, że nie mówię teraz nic też mega kontrowersyjnego, ale wydaje mi się, że jednak pad od 360 jest uważany za tego najlepszego pada, nie? Dajcie znać w komentarzach, zdecydowanie. No widzicie, jak on dopiero dostanie takiego drugiego, większego kopa i trzyma te obroty, to jest w stanie dopiero iść. Ja mam w ogóle wrażenie, że skrzywiłem z przodu zawieszenie, bo coś go znosi do prawej strony, ale mamy już ostatni checkpoint, więc wjeżdżamy na metę i piękny skok, możemy przejść. No i zarypane jeszcze. Możemy przejść do trasy numer 2. Stage drugi prezentuje się w taki sposób. I jeszcze a propos tego stage'a pierwszego, udało mi się tam poprawić czas, ponieważ widziałem, że było 9:07, a najlepszy poprzedni czas to był chyba 9:40, więc 33 sekundy lepszy czas. Tam jest naprawdę sporo do urwania jeszcze, ale no mi brakuje umiejętności, a poza tym no też lepszym autem trzeba by było jechać. Tutaj fast and tight, czyli bardziej taki będzie tutaj próba bardziej asfaltowa. Ja zostawię to auto, które mam, nie będę tu nic kombinować, zobaczymy jak pójdzie, może on się nawet lepiej na asfalcie sprawdzi. Natomiast opony tutaj myślę, że największym problemem będą. Dobra, kręćmy go, lećmy, ale go zmuliłem, Jezus Maria, niepotrzebnie, mogłem mu dać i jeszcze jechać trochę na tej jedyneczce. No i zobaczmy, jak to leci. No ewidentnie, nie chcę dokręcić to auto. Niby leci boczkiem, ale jednak jemu coś kurczę, on za bardzo wypada z tych zakrętów, naprawdę. No jest to nie tak, jakbym sobie wyobrażał, ale źle, ale źle. Dobra, powtórzmy. Ciężkie jest to auto i naprawdę, widzicie, w taki sposób trzeba zakręty brać, żeby tym autem naprawdę dało się jechać, a to jest ciężkie, ciężkie, bo no kurczę, jednak no nie jest zbyt sterowny ten samochód. No a właściwie na jedynce też nie da jechać. Jednak skrzynia biegów tutaj się przydała, zdecydowanie inna. Bo ta sobie chyba nie radzi. To chyba skrzynia biegów jest też tak nie bardzo tutaj dobra. Chyba że przełożenie mocy przód tył jest też nie za bardzo za dobrze zbalansowane. No lećmy tak, no widzicie? I wypadam z zakrętu, nie? No też nie jest dobre, też nie jest dobre, ale dobra, to już jest taka To jest taka delikatna wpadeczka, już nie będę tego powtarzać, lecimy dalej. Boję się kuźwa rozpędzać, bo naprawdę nie wiem, co jest zaraz za zakrętem. Mam nadzieję, że słupa się nie rozwalę. Dobra, też nie ma kolizji, na szczęście. Kurczę, auto na tyle mocy, naprawdę niezbyt dobrze się to prowadzi. No ewidentnie, ja bym sobie tą traskę powtórzył, ale ewidentnie wziął sobie inne auto do tej próby. Zdecydowanie inne auto. I nawet powiem wam paradoksalnie, wziąłbym sobie samochód słabszy, ponieważ to jest gra, w której tak naprawdę nawet jeżeli no nie wypada się tam na te drzewa, no, ty, nie ma kolizji. Jestem przekonany, że kiedyś jak grałem te parę miesięcy temu, to kolizje były na tych drzewach. Coś tu się kuźwa pozmieniało. No ale co chciałem powiedzieć, że paradoksalnie właśnie lepiej by było autem słabszym wziąć i przejechać tę trasę, ponieważ no mimo wszystko ogarnięcie tutaj nawet jakiegoś stukonnego auta to jest dość duże wyzwanie, no bo jest to, ja pierniczę, jest to mimo wszystko symulacja, ej, ale jadę jak normalnie, ostatnia, ostatnia sierota, to auto jest mega złe, mega złe jest to auto. No takie trasy, naprawdę, no tutaj fajnie drifcikiem, ale większość idzie mega źle, mega źle. Może ja za dużo wymagam też od tego samochodu trochę na asfalcie, ale wydaje mi się, że można by było to zdecydowanie lepiej przejechać. Patrzcie, jak on kuźwa nie skręca, nie? O co tu chodzi? Tu jakiś układ kierowniczy jest zły strasznie. Może ja powinienem układ kierowniczy tam zmienić też. O co tu chodzi? Czy ja może coś zepsułem podczas konfiguracji tego auta? Nie wiem. Dobra, chyba będzie rekord prędkości 160, 170 hopka. A, ładny lot. Dwie paki, ale już przydałoby się hamować, zdecydowanie. Redukować biegami oczywiście, bo tutaj same hamulce nam nie wyrobią. No i ładnie to wyhamowałem w sumie, dość, dość dobrze. Piątkę sobie wrzucę, żeby tak delikatnie cruisować teraz. No już redukcja i... No już muszę hamować, już muszę hamować. Trochę ręczny się wspomożemy. Jedynka. No jedynka. No kurczę, ewidentnie. No teraz tak właśnie pomyślałem, że ten układ prowadzenia jest jakiś, kurczę, nie teges z przodu. No trudno, nie, już nie powtarzam. W połowie trasy jesteśmy, na szczęście nie uszkodziło się nic. No nie, teraz się już uszkodzi. <laughs> Ja pierniczę, ej. Ale źle. Ale no, obróć się na prawo. Oj, widzicie? Zaczyna dymić, silnik zaczyna dymić, bo wpieprza olej. Dobra, no powtóreczka. Dobra, wróciłem mniej więcej to samo miejsce. Powiem wam, że jak nie gadam, to naprawdę dużo lepiej skupiam się na jeździe i dużo, dużo lepiej mi idzie. Nie wiem, czy wam to wrzucę może tam, jak udało mi się prowadzić to auto w momencie, kiedy nie Znaczy nie gadałem, nie? Ale naprawdę, naprawdę jest różnica gigantyczna. Wynika to pewnie też z którejś tam próby, którą już podejmuję, żeby jechać, no ale jeżeli się skupiam bardziej na jeździe, to ewidentnie, no nie zapominam. No przecież teraz zapomniałem trójkę wrzucić, ja pierniczę. Ale dobra, lećmy dalej. Tu chyba będzie dość mocno prosta, ale żeby się tylko nie wyrąbać gdzieś na końcu. 22 checkpoint z 31. Boję się trochę więcej jechać już, bo nie widzę, co jest dalej. No jak widzicie, to auto, kurczę, no jest oporne wprowadzenie, jest oporne. Już myślałem, czy by mu tam nie zmienić tego układu kierowniczego, ale nie chciałbym modyfikować tego auta w czasie już jazdy jakby, żeby sobie tu nie zakłamywać tych wyników jakichś tam czasowych, powiedzmy. Także chyba zostanę na tym, co jest. No nie, no i znowu ściana, nie, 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 nie. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. No skrzywiło się, kurde, skrzywiło się, znosi go na prawo, jednak mocne uderzenie było. Ale już chyba dojedziemy, nie? Kurczę, no znosi go, cały czas muszę kontrolować w lewo. No i tu będzie zaraz, ale on nie skręca w lewo. O kurczę, coś tam się pogięło, ostro. Co tam się stało z przodu, z tym kołem? O nie, o nie. <laughs> Dobra, na szczęście nie wypadłem. Piątkę wrzućmy. Ja pierniczę. Ej, mega, to auto dużo w ogóle pali. Zwróćcie uwagę, ile benzyny zeszło na takim odcinku, tak naprawdę. Chyba że jest bardzo mały bak. To też może być w sumie to, bo nie wiem, czy tu nie jest podmieniony bak na rajdowy, a rajdowe są takie malutkie te baki właściwie. No i dobra, trafmy to. Lot w kosmos oczywiście na samym końcu jeszcze samozapłon nastąpił. Czy nawet nie taki samozapłon, to sam się nie zapalił. Stage trzeci. Jak widzicie, dość prosta mapa, to znaczy dość prosta trasa, ale ona jest dość zdradliwa, ponieważ tam jest dużo takich niespodziewanych hopek, z tego co ja pamiętam. I ogólnie no można ją szybko przejechać, ale no można się w bardzo wielu miejscach mocno wypieprzyć. Dobra, lećmy. Nie wiem, czy wam nagram więcej jak trzy stage, zobaczę zaraz. Ale może kolejne trzy będą na jakimś kolejnym odcinku. O kurde, ale lot! No i to jest to. Ale dobra, nic nie uszkodzone. Nic się nie uszkodziło, okej. No to jestem zaskoczony. Te przednie i tylne O, dobra, no już urwałem koło. Te przednie i tylne zderzaki, kurczę, dobrze zamortyzowały, ale powiem wam, że jestem przekonany, że wcześniej detekcję kolizji miały drzewa, teraz znowu przez nie przelecieliśmy. Coś, jakaś aktualizacja chyba musiała być na tej mapie. No niestety, powtórzmy to. Jezus, dwójki chciałem ruszyć, ja pierniczę. To tu może trochę wolniej tym razem, nie będę go tak deptać. No teraz w miarę miękkie lądowanie. No i lećmy sobie tak na czwórce tutaj na spokojnie.
Bo jak widzicie, no niby nie jest kręto, ale nie widać końca zakrętu, nie? Nie widać, czy on się zacieśnia, czy on się później wypłaszcza. Nie mamy pilota, więc no też jest troszkę, kurczę, no nieprosto jest, nie? Nieprosto jest. Ja wam naprawdę zachęcam was, żebyście sobie sami spróbowali przejeżdżać te trasy, pobierać te mapki, bo to jest naprawdę gigantyczne wyzwanie i ta gra mocno weryfikuje to, czy naprawdę umiecie prowadzić, czy nie umiecie, nie? Dobra, udało się przejechać. Czwóreczka. Nie chcę się rozpędzać. Wiem, że często przyhamowywuję, bo nie jestem pewny po prostu, co jest dalej. No ja nie chciałbym się rozbić. Dobra, tutaj hopa będzie. Ja tu już nie będę się rozpędzać. Zredukujmy na czwórkę. Jest checkpoint za zakrętem. Ostrzej coś tutaj. A można było to zdecydowanie szybciej wziąć. Mostek drewniany. Ogień, ogień, ogień. 170 średnio. Teraz jeszcze można przyspieszyć. Ale tam już widzę, że jest ostrzejszy zakręt, więc ja już bym redukował. Już tutaj bezpieczniej, już bezpieczniej i trójeczka. Żeby tylko nie wypaść. O, coś się zacieśnia. Zacieśnia się. Dobrze, że tu wyhamowałem, bo bym pofrunął. Bo zakręt był jeszcze... Zakręt był na samym szczycie, więc by nas oderwało i bym pofrunął dalej do przodu, nie? Także tu ładnie wyszło. Tu też przyhamujmy, bo też w lewo widzę coś bardziej jest. 15 na 23. No to jeszcze kawałeczek mamy do mety. Ale już tą nawrotkę zrobiliśmy. Więc ta bardziej prosta część trasy już jest ukończona. Dobra, czwóreczka. Żebym się tylko teraz nigdzie nie wycyckał tutaj. Dobra. Dobra. 3 checkpointy do końca. 3 checkpointy. 2 checkpointy. Kurczę, tu ciasno. O, dobra. No i ostatni. Git. Tu można było wejść na pełne kicie właściwie. No i meta. A ładnie to nawet poszło. W tym odcinku to by było na tyle. Prawie pół godziny nagrania wychodzi łącznie. Także zostawcie łapę w górę, subka, komentarz. Dajcie znać, czy macie ochotę zobaczyć pozostałe 3 tutaj stage, które zostały. I oczywiście ten stage specjalny, który właśnie tutaj zacząłem. Chyba że uda mi się go teraz ogarnąć tym samochodem. W co w ogóle nie uwierzyłem, że on tą pierwszą pętlę przejedzie, jak zobaczyłem, ale może jednak się uda. Także następny materiał, myślę, będzie już z Simpsonów, Hit and Run, bo przydałoby się tą grę też dokończyć. Kurczę, nawet tą pętlę udało się ogarnąć, ja pierniczę. Jednak moc tutaj w tym aucie jest moc wysoka, wysoka jest moc. Natomiast już się coś skręciło, bo znosi go lekko na lewo. Ale kurde, jak to gniecie, ty. No tu też muszę przyhamować, bo przecież nie wyrobię tego. Czwóreczka, czwóreczka, czwóreczka. No widzicie, on na takie trasy się nadaje, ale tak na taki kurczę rally to tak średnio, nie?
O, ale na coś takiego naprawdę jest dobry. No cię czy teraz ogarniemy, ty. Ale mocne, twarde lądowanie, no i niestety dachowanko i już chyba będzie wypadnięcie poza trasę. No trudno. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, do następnego.